Siema, dziś pierwszy filmik z kamerką. Chcecie więcej Bedwarsów, to niech tutaj będzie troszkę łapek. Troszkę, nie wiem, chociaż dwie. Zaczynam z YouTube'em. Proszę. Okej. Ogółem najpierw w ogóle kogo my mamy koło siebie? Żółtego. Okej, chodźmy do żółtego. Sorry, jak będzie klawiatura głośna, ale ja po prostu taką mam. O, ale słodko. Chyba nie będzie miał beda. Tak? No jeszcze... O, dobra. Jest git. Nie powiem, że nie. Jest git. Lecimy teraz sobie chyba na diaksy. Okej. Okej, a zielony jest. O. Może mnie nie zauważy. To pójdziemy jeszcze do zielonego. Za chwilkę. No nie gadać, ja ciebie. Dobra. To za 20 sekund. Kurde no. Oj, L. Napiszę mu nawet. Drabinkę zrobił, wszystko zrobił, kurde. W ogóle ja nie wiem, czy to na tym moim teksturpaku? Czy przez coś innego? Tak jest dość mała różnica pomiędzy kolorem wełny. Miałem kupić szarpa, a kupiłem, kurde... Nie no, kurde. Kupiłem szarpa, a miałem kupić tego. A nie, kupiłem szarpa. Tylko teraz lagi są. No, jeszcze go zabić, kurde. Dobrze, dobrze, dobrze. Już się bałem, że go nie zabiłem, no bo ile ja to miałem serduszka. Kurde, jeszcze gość do mnie idzie. No nie, jeszcze tutaj wejść się nie da. Kurde.
Oh my god. Dajcie spokój. Gdzie on jest? Pewnie mi wyskoczy tutaj za chwilę, a nie. Dobra, ja już sobie poszedł. Dobra. Ok. Ej, a tu nie powinny być obrażenia? Tak. Tak. Dobra, ale będę nagrywał tutaj stricte <clears throat> właśnie Minecrafta na tym koncie, kanale. Też sobie mogę refa zjeść. O ty. O. Tylko szkoda, że jakby stąd wyjść się nie da. Chyba. Ok, lagi? Nie! Lagi! Które miejsce tak ogółem? No chyba drugie. Ja ciebie, dobra. Jeszcze jedną rundę i kończymy ten odcinek. Jak chcecie następny, to dajcie chociaż, żeby była jedna łapka. Będę się cieszył, jak będzie chociaż jedna łapka w górę. To tą rundę i kończymy ten odcinek. Tutaj możecie za chwilę zobaczyć mojego super, hiper szybkiego... No nie gadaj. Jeszcze mam gościa, który od razu się do mnie buduje. Oj, L. O, zdążę mu zniszczyć beda i może go zrobić. No nie, no dobra. Nie! No nie gadać, no bo ja... Kurde. Szybko, szybko. I co? Dobra, gość sobie chyba poszedł czy coś. Nie wiem, co mu się działo w głowie, że sobie tak po prostu poszedł. Ale jest git. Kurde, no. Dobra, już nie mam beda, już nie mam beda. Dobra. Może coś jeszcze z tego będzie. Chciałbym.
Wezmę sobie refa w każdym razie. A coś koło ciebie jest. Okej. O, ziomuś. Siemka. Dobra, teraz to już nie zrobię speed bridge'a. Dobra, serio nie robię. No bo jak teraz spadnę, to kurde, będzie trochę tak niefajnie. Dobra, tylko żebym kupił już teraz Sharpa, a nie kurczę jakiegoś, nie wiem, coś innego niż Sharp. Na przykład Prota. I kupmy sobie ten lepszy miecz. I Firebola. Choćby. I sobie posortujmy, zanim on tutaj przyjdzie. Siemka. No nie gadajcie, że ja go stąd... Ale ja chcę go umrzeć, ja chcę go umrzeć. Oj, smutek. A, przynajmniej go zrzuciłem. Dobra, to siema i widzimy się w następnym odcinku. I dajcie suba i łapkę w górę. Siema.